Chłopak pisał egzamin i po cichu otworzył mechanizm w swoich okularach, z którego wysunęło się mechaniczne oko i poleciało nad test kolegi. Zeskanował odpowiedzi i zapisał je w swojej kamerze. Gdy tylko otrzymał sygnał, chłopak zaczął je przepisywać, ale podczas gdy oko wciąż skanowało, zostało zauważone przez jednego z uczniów i ostatecznie rozgniecione. Chłopak zorientował się za późno. Jego kolega myślał, że to mucha, więc tym razem chłopak wypuścił dwa kolejne mechaniczne oczy. Jego kolega nie mógł znieść tego bzyczenia i chwycił linijkę, by je rozgnieść, ale przypadkowo złamał okulary nauczyciela. Zanim zdążył zareagować, jego drugie okulary również zostały zniszczone. Następnego dnia nauczyciel przyszedł w specjalnych, wzmocnionych okularach i kiedy rozdawał wyniki egzaminu, okazało się, że chłopak zdobył idealne sto punktów, ale gdy odbierał swój arkusz, nauczyciel zauważył, że chłopak ma na sobie inne okulary. Poprosił go więc, żeby mu je dał do sprawdzenia. Chłopak rzucił nimi w jego twarz, a eksplozja zniszczyła nowe okulary nauczyciela, ponieważ